Cześć, to jest czwarty odcinek podcastu Ida rozmawia. Ja jestem Ida, a rozmawiać dzisiaj będę z dietetyczką Iwoną Kibil, autorką książek Wege i Wegerodzina – Dieta roślinna w praktyce. Iwona jest autystką i A D H D-ówką. Porozmawiamy zarówno o jej pracy z punktu widzenia osoby autystycznej, jak i o różnych żywieniowych trudnościach, które mogą pojawiać się w życiu osób autystycznych. Cześć Iwona, miło mi Cię gościć w podcaście.
Cześć. Bardzo miło mi Cię poznać. Dziękuję za zaproszenie.
Zanim przejdziemy dalej, chciałabym serdecznie podziękować osobom i firmom wspierającym nas przez Patronite, takim jak Atypowa Psycholog i Aspendens. Bardzo dziękuję. I jeszcze parę słów o tym, czym się zajmujesz, Iwona. Jesteś dietetyczką i na co dzień pracujesz z klientkami i klientami, pomagając im prawidłowo bilansować dietę, ale też edukujesz szerszą publiczność na temat diety roślinnej. Dwie twoje książki, Wege, Dieta roślinna w praktyce i Wegerodzina, zostały wydane w prestiżowym P Z W L wydawnictwie lekarskim. Zresztą ta pierwsza ma już drugie wydanie, wzbogacone o najnowszą wiedzę. Poza tym piszesz artykuły naukowe i popularno-naukowe, występujesz na konferencjach, prowadzisz warsztaty, podcast i profil na Instagramie. Dużo tego. I chciałam najpierw zapytać, jak to w ogóle wszystko ogarniasz jako osoba autystyczna i A D H D-owa, jak ci się pracuje w tych różnych obszarach?
Wiesz co? Chciałabym powiedzieć, po prostu ogarniam, tak? Bo całe życie tak ogarniałam, całe życie sobie dopasowałam trochę pod, pod siebie. A jak coś mi nie pasowało, to zmieniałam to. Jak czymś się interesowałam, tak jak dietą roślinną się interesuję od wielu już lat, tak? Ponad dziesięciu, no to po prostu starałam się gdzieś tam dorążyć ten temat i przekazywać wiedzę innym. Na pewno jest mi łatwiej rozmawiać z ludźmi o pracy i występować, czy pisać książki, czy artykuły, niż po prostu rozmawiać o życiu, albo nie umiem też small talk, tak? Więc łatwiej mi jest po prostu rozmawiać na tematy te, które mnie interesują, tematy dotyczące diety roślinnej, dotyczące diety ogólnie. To jest łatwe.
Mhm, tak, znam to. Mi też jest zawsze łatwiej rozmawiać o czymś, najlepiej o czymś, co mnie interesuje, a rozmowa bez konkretów to jest dopiero wyzwanie. I właśnie jak sobie radzisz z tym, że musisz też pracować z ludźmi, z, z osobami klienckimi?
Tak naprawdę wbrew pozorom bardzo dobrze, bo tak jak wspominałam, łatwiej mi jest rozmawiać na tematy, które mnie interesują i tematy żywieniowe, tematy takie związane z moją pracą. Więc rozmowa z pacjentami jest dla mnie łatwiejsza niż na przykład rozmowa u cioci na imieninach, tak? Z kimś o życiu, tak po prostu. Albo gdzieś tam w kuluarach konferencji różnych, czy medycznych nawet, to zależy, czy z kimś po prostu złapię temat, czy z kimś po prostu mam o czym rozmawiać. Też nie chcę brzmieć tak, że nie mam o czym rozmawiać z ludźmi, tylko po prostu gdzieś tam muszę, trudniej mi jest nawiązywać kontakty, więc gdzieś tam muszę jakiś mieć coś takiego, co będzie cechą wspólną dwóch osób, żeby na ten temat rozmawiać.
Z pacjentami jest mi łatwiej rozmawiać, bo wiem, jakiego rodzaju problemy mają, z czym przychodzą. Jeżeli wiem, jak im pomóc, no to oczywiście ta rozmowa dotyczy tego, tak? Więc, no, więc to jest dla mnie po prostu takie łatwe, swobodne, nawet nie muszę się często przygotowywać specjalnie do tego. A tak ogólnie z jakimiś innymi różnymi spotkaniami, wyjściem na kawę z kimś i tak dalej, no to dla mnie akurat to jest coś takiego, nad czym myślę cały dzień, zanim to się wydarzy. Więc tak jakby już cały dzień sobie podporządkowuję pod to spotkanie. Nie mogę zbytnio skupić się na innych rzeczach, natomiast rozmowy z pacjentami to dla mnie coś swobodnego po prostu.
I czy też dlatego pracujesz zdalnie?
Pracuję zdalnie od kiedy zdalna praca jest y, powiedzmy i modna, i potrzebna. I sama na to zdalną pracę z pacjentami przerzuciłam się tak z rok, może dwa lata przed pandemią, dlatego że pracowałam wcześniej w gabinecie, ale ta sytuacja wyglądała tak, że pracujesz z pacjentami non-stop, czyli co godzinę na przykład ktoś nowy przychodzi. Jesteś w tym gabinecie powiedzmy przez sześć godzin, czasem dłużej. Ja sobie dozowałam trochę ten czas. Najpierw pracowałam w gabinecie tak normalnie stacjonarnie dwa razy w tygodniu, potem raz w tygodniu, potem raz na dwa tygodnie, a przechodziłam tak stopniowo na pracę online i jeszcze zanim pandemia wybuchła, to zaczęłam już pracować całkowicie online. I to jest też związane z tym, że mogę sobie poukładać inaczej dzień, mogę sobie dozować kontakt z ludźmi i mogę sobie też dozować energię, którą wkładam w różne rzeczy, no bo muszę przyznać, że jest mi trudno rozmawiać z kimś, tak jak w gabinecie, tak jak wspominałam wcześniej, rozmawiać z kimś, rozmawiać z ludźmi non-stop. I często jak jestem zmęczona, to mi się plącze język, zapominam słów. Tak, zapominam, z kim rozmawiam, na przykład po kilku dniach, z kim rozmawiałam wcześniej, więc to dozowanie pracy, dozowanie rozmów z pacjentami, że biorę sobie kilka osób w tygodniu, bardzo jest pomocne, bo mogę po prostu więcej z siebie dać.
To wszystko brzmi bardzo znajomo dla mnie, bo ja też, ja z kolei uczę angielskiego i kiedy y, uczyłam tylko stacjonarnie, to i musiałam się przemieszczać na przykład od klienta do klienta, bywało trochę trudno, a teraz też uczę głównie zdalnie i tak sobie układam plan, żeby zawsze mieć przerwy, y, najlepiej godzinę przerwy między poszczególnymi lekcjami i to mi daje szansę się zregenerować, jakoś oczyścić umysł i jakby móc być w pełni sprawna, kiedy prowadzę kolejną lekcję, więc y, to wszystko brzmi <laughs> bardzo, bardzo znajomo.
Ja myślę, że ważne jest, żeby to pod siebie podpasować, bo na przykład u mnie te przerwy by się nie sprawdzały. Dlatego, że ja bym podczas tej przerwy, ja bym nie zrobiła nic podczas tej przerwy, bo bym wiedziała, że za chwilkę mam następną rozmowę, ale e, lubię sobie to układać w taki sposób, że na przykład mam trzy osoby albo dwie osoby pod rząd i następnego dnia znowu mam takie konsultacje. Często też mam konsultacje krótsze, jak ktoś współpracuje ze mną już dłużej, no to po prostu ta konsultacja nie musi trwać godziny, ale widzisz, to tak tutaj też pokazuje to nam, jak bardzo różne są osoby w spektrum, bo każdy gdzieś tam trochę do siebie stara się to dopasować, tą pracę, a my też, nie wiem jak ty, czy też sobie to dopasowałaś, zanim się dowiedziałaś, że jesteś w spektrum, czy Czy, czy po prostu już po tym?
Tak, myślę, że tak, chociaż odkąd wiem, to tym bardziej jakby się staram, jakby tym bardziej zwracam uwagę na to, co może mnie za bardzo męczyć, na co jakby nie warto się szarpać, więc myślę, że ta świadomość diagnozy też mi pomogła w tym, żeby sobie jeszcze bardziej odpuszczać na przykład. A dlaczego w ogóle zostałaś dietetyczką?
Ta odpowiedź będzie banalna, ale po prostu interesowałam się dietą i zdrowiem i byłam też wegetarianką, tak? Gdzieś tam w kierunku, powiedzmy, weganizmu, ale nie nazywałam tego też za bardzo weganizmem. No i chciałam trochę też takie schematy przełamywać, no bo, no bo sama wiesz, dieta tradycyjna no jest czymś takim, co utarło się w przekonaniu, że no, mięso musi być na talerzu, a to już było wiele lat temu, jak zaczęłam studia, więc wtedy było, ten wegetarianizm był tak jakby mniej popularny, było mniej miejsc wegetariańskich, nie było w zasadzie w social mediach informacji na ten temat, więc też starałam się trochę te schematy przełamywać i gdzieś tam sama siebie edukować, a później edukować innych na ten temat.
Żywienie jest szczególnie ważnym i szczególnie trudnym tematem w życiu niejednej osoby neuroodmiennej. Część z nas ze względów sensorycznych unika wielu potraw i pokarmów, na przykład o określonych smakach, konsystencjach, temperaturze i tak dalej. Często mamy też trudności z planowaniem i ogarnianiem gotowania i zdrowej diety. I znam wiele osób autystycznych i A D H D-owych, którym zbilansowane żywienie jawi się jako kolejne w ich życiu wymaganie, z którym muszą się szarpać lub na które im nie starcza siły. Czy ty sama masz lub miałaś podobne problemy?
Wiesz co, może zacznijmy od tego, że osoby w spektrum autyzmu częściej mają różnego rodzaju problemy związane z jedzeniem. Są badania wśród dzieci z spektrum autyzmu, które mają wybiórczość pokarmową, selektywność pokarmową, wybierają różne określone produkty ze względu na konsystencję, mają upodobania do różnych produktów, a niektórych produktów po prostu omijają je, tak? Nie chcą, nie chcą ich jeść ze względu na konsystencję, strukturę, kolory też, więc to jest poparte też badaniami. I nawet często jest tak, że jak są problemy jelitowe i problemy ogólnie z, ze zdrowiem u osób i związane to jest z dietą, to nie wychodzi to w żadnych testach. Po prostu gdzieś tam jest ta selektywność, tak? Gdzieś tam jest ta wybiórczość pokarmowa, ale w testach nie wychodzi to, tak? Że nic się nie dzieje. Ale też na przykład większe ryzyko jest zespołu jelita nadwrażliwego, co u mnie się, co ja mam zespół jelita nadwrażliwego, także jeżeli o to pytasz, o, o te problemy, to tak, faktycznie. A jeżeli chodzi o produkty żywnościowe i o dietę, to pamiętam z dzieciństwa, to twoje pytanie mi trochę dało do myślenia. Pamiętam, że z dzieciństwa, że miałam problemy z jedzeniem. Na pewno miałam jakąś wybiórczość, ale teraz nie pamiętam wszystkiego. Na pewno miałam tak, że jak lubiłam jakiś określony produkt, mogłam go jeść. I tak codziennie, na przykład pamiętam, że przez wakacje codziennie na śniadanie mogłam jeść to samo. I pamiętam, co to było, ale nie powiem, co to było, dlatego że e, wstydzę się teraz przyznać, co to było. <laughs> Ale to nie było mięso, nie, nie, nie. I teraz obecnie myślę, że nie mam takich problemów, a przynajmniej ja nie uważam, że to są to problemy.
Natomiast oczywiście rutyna jest dla mnie bardzo ważna, więc często jest tak, że w jakiś określony dzień tygodnia jem jakieś danie, tak? Przyznam się, że od ponad trzech lat jem w piątek wieczorem tą samą potrawę i miałam może dwa razy albo raz chyba przerwę, jak byłam na wakacjach. Dla mnie też jest ważna tekstura i ogólnie konsystencja potraw. Natomiast nie uważam, żeby to dla mnie był na ten moment jakiś problem, tylko po prostu są rzeczy, które są dla mnie ważne, tak? Że na przykład ziemniaki, jak uwielbiam ziemniaki, to nie zjem ich z przyprawami albo frytek z przyprawami. Muszą być bez niczego, bez keczupu, bez żadnych przypraw. Ale to w ogóle nie są problemy. Każdy ma tam jakieś swoje upodobania żywieniowe.
Jasne. No to, co jest pewnie problemem, jest to, że no wiele z nas, osób autystycznych albo mających A D H D, bardzo się stresuje. No nie, jakby to nasze życie często jest pełne lęku, chowania się różnego, maskowania i tak dalej. No i myślę, że z tego mogą wynikać w dużej mierze właśnie te problemy jelitowe, nie?
Te problemy jelitowe.
Które są tak częste wśród nas.
Tak. Tak, tak, tak. Nie, nie wspomniałam o tym, ale faktycznie, no bo jelita są powiązane z mózgiem, tak? Oś jelitowo-mózgowa. I ogólnie mówi się też, że jelita to jest drugi mózg. I my reagujemy w sposób, jak jesteśmy jeszcze osobami bardzo wrażliwymi, wrażliwymi, to reagujemy często problemami jelitowymi na sytuacje stresowe. Czasem jest tak, że te sytuacje stresowe nie są dla nas takie oczywiste, bo może nam się wydawać, że my się czymś nie stresujemy, na przykład wyjazdem na wakacje, ale to jest zmiana miejsca, to jest zmiana rutyny, zmiana klimatu często, a czasem jeszcze jak się jest w grupie tam, to najgorzej wtedy, więc my wtedy reagujemy na to i ciężko jest tak naprawdę to opanować. Osoby, które są w spektrum autyzmu, mają też częściej inną mikrobiotę jelitową, częściej mają mniej bifidobakterii i lactobacillusów, bakterii i to też ma związek z na przykład przerostem bakteryjnym jelit albo z różnymi problemami związanymi właśnie z niestrawnością, z zaburzeniami żołądkowo-jelitowymi. I z jednej strony to może być związane poprzez, z wybiórczością żywieniową i z tym, że ta dieta jest czasem ograniczająca, ale z drugiej strony nie wiemy też, co jest pierwsze, czy ta mikrobiota jelitowa gdzieś nasila też dodatkowo te problemy, więc to jest coś, co wymaga na pewno dalszych badań, jakieś różne badania są, ale na pewno gdzieś tam to będzie jeszcze w przyszłości badane. Z całą pewnością wrażliwość, stres to ma znaczenie w naszych problemach właśnie żołądkowo-jelitowych. I myślę, że u dzieci i w okresie nastoletnim być może też ma to większe nasilenie, bo teraz zobaczmy, jesteśmy dorosłymi kobietami i nawet jeżeli, nawet jak my teraz wiemy, że jesteśmy w spektrum, tak? I ty powiedziałaś, że wiele rzeczy tam możemy zaakceptować, ale też do tego wieku, w którym my jesteśmy, wiele rzeczy już tak jakby ułożyłyśmy sobie i zaakceptowałyśmy, nie wiedząc nawet, że jesteśmy w spektrum, bo po prostu dorastamy, wiemy więcej, jesteśmy już dorosłymi kobietami. Natomiast w okresie nastoletnim czujemy się często odosobnieni, tak? Często inni i to też ma wpływ wtedy.
To były ciężkie czasy zdecydowanie.
A czy zdarza ci się pracować z osobami, z, z klientami, klientkami, którzy, e, którzy są autystyczni albo mają A D H D?
Zdarza mi się, natomiast to nie jest taka moja grupa docelowa, bo ja pracuję z osobami na dietach roślinnych, tak? Więc ja się w tym specjalizuję. Jeżeli trafi się osoba, która dodatkowo jest w spektrum autyzmu czy spektrum A D H D, no to oczywiście zdarza mi się pracować. No i wtedy traktuję tą osobę jako taką całość, tak? Już nie oddzielam tego spektrum, tylko po prostu jako całość, bo tam inne problemy się też nakładają, bo częściej jednak te osoby trafiają z problemami, z innymi problemami niż ze spektrum, tak? Że mają po prostu jakieś tam wybiórczość związaną ze spektrum, tylko po prostu mają inne problemy.
E, no i myślę też, że nawiązując właśnie do tego, do takich kwestii typu trudności e, związane z funkcjami wykonawczymi, planowaniem, organizowaniem, to wydaje mi się, że wiele z nas, osób autystycznych, A D H D-owych, ale też pewnie nie tylko, jakby wszystkim, czasami to zdrowe żywienie, zbilansowane żywienie jawi się coś, jako coś bardzo trudnego, skomplikowanego, bo wiemy, że jest tyle i mikro, i makro składników i są zasady, które się raz na jakiś czas zmieniają, bo są jakieś nowe zalecenia i są też takie indywidualne jakieś predyspozycje czy zakazy, które trzeba brać pod uwagę, jakby komponując swoją dietę. I jako dietetyczki <laughs> chciałam cię zapytać, e, e, czy to musi być takie skomplikowane naprawdę?
Nic nie musi być skomplikowane i ja też lubię powtarzać, że wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe, ale dodatkowo zakazy na pewno nie są dobre, więc w naszej diecie musi być miejsce na wszystko. Musi być też miejsce na nasze ulubione produkty, nawet jeżeli to są gorsze, powiedzmy, produkty jakościowo. Po prostu staramy się gdzieś tam je przeplatać lepszymi produktami, zdrowszymi albo powiedzmy mniej przetworzonymi. I w naszej diecie też jest miejsce na inną teksturę potraw. Ja wcześniej wspominałam, że nie uważam, że na przykład ta tekstura, konsystencja i wybór różnych produktów na co dzień jest dla mnie problemem, bo nie jest, ale często się zdarza, że osoby właśnie przychodzą do mnie do gabinetu z tym, że gdzieś tam wychodzi w toku konsultacji, że mają wrażenie, że jedzą ciągle to samo. Albo że nie jedzą zielonych warzyw, tak? Albo nie jedzą czegoś tam innego, jedzą czegoś za dużo, czegoś za mało. I później ostatecznie wychodzi, że wcale tak nie jest, tylko po prostu my musimy sobie trochę to inaczej poukładać. Powiem ci taki przykład. Jak bardzo lubisz ziemniaczane puree, tak? To ty możesz jeść to ziemniaczane puree codziennie z innymi dodatkami. I to nie znaczy, że ty musisz jeść codziennie ziemniaczane puree po prostu samo w sobie, albo z tofu, albo z schabowym, tak, wegańskim. Tylko po prostu możesz wymieniać warzywa, możesz wymieniać dodatki białkowe, a nawet nie, jeżeli nie jesteś w stanie wymienić na ten moment trzech, znaczy może nie trzech, tylko dwóch podgrup, tak, czyli warzyw i tych dodatków białkowych do tego puree ziemniaczanego, to ty możesz zamienić coś w surówce na początek, tak? Później możesz ten dodatek białkowy zrobić tak, że masz połowę tego, co lubisz na co dzień, jeść bardzo, i drugą połowę dodajesz sobie z czegoś innego, czyli powiedzmy, że jest kotlet schabowy plus sos z soczewicy, tak? Do tego dodajesz trochę więcej. I gdzieś tam sobie trochę modyfikujesz to, więc zakładam, że najłatwiej jest po prostu wyjść od takich schematów, które mamy wyrobione i które uwielbiamy i po prostu poszerzać je gdzieś w toku konsultacji, w toku właśnie pracy nad sobą o inne produkty, bo takie rzucanie się na głęboką wodę i zmiana wszystkiego zawsze wydaje się trudniejsza. I pilnowanie produktów, których nie możemy mieć w naszej diecie, bo uważamy za niezdrowe, też no, będzie dla nas trudniejsze, tak? To tutaj gdzieś też pod zaburzenia odżywiania e, może podchodzić, ale to już tam inna, inny temat dla innej osoby. Natomiast nie tolerujemy zakazu, znaczy ja jestem zwolenniczką tego, żeby w diecie nie było zakazów, tak? Żeby, żeby po prostu można było rozszerzać te swoje schematy, które na co dzień mamy, o, o nowe po prostu rzeczy i po prostu czuć się z tym swobodnie.
Brzmi dobrze.
No tak, mam nadzieję, że to było zrozumiałe, co powiedziałam.
Myślę, że tak. A co radzisz osobom, które uważają, że codzienne gotowanie przerasta ich możliwości?
Myślę, że podobnie bym powiedziała, tak jak wcześniej, że rozszerzamy sobie powoli różne potrawy. Możemy zacząć od bazowych przepisów, które nam najbardziej pasują. I nie musimy codziennie gotować. To też jest bardzo ważne, bo my możemy gotować raz na dwa, trzy dni. My możemy gotować raz dziennie. Zależy kto ile ma czasu, na ile, na co może sobie pozwolić. Codzienne gotowanie na pewno nie jest potrzebne osobom zapracowanym i też jest bardzo ważne, że dieta nie musi być priorytetem, tak? Nawet jeżeli ktoś się bardzo zdrowo chce odżywiać, dieta nie musi być priorytetem w życiu tej osoby. Um, dlatego, bo ma po prostu inne zainteresowania, ma pracę, tak? Gdzieś tam jeść musi, dlatego że każdy z nas je, więc y, możemy mieć mniejszy nacisk na posiłki y, i da się te posiłki robić zdrowe i jednocześnie mniej pracochłonne. Tutaj to, to jest jednak kwestia pracy na samym początku, żeby to sobie wyrobić, żeby z czasem się to stało e, łatwiejsze, ale tak jak wspominałam, można zacząć od prostych przepisów, od trzech, czterech przepisów i zacząć je rozszerzać.
To, co mi się wydaje też trudne, jest to, że jest tak dużo różnych rzeczy, o których mi się wydaje, że trzeba pamiętać, że i białko, i żelazo, i wapń, i to, i tamto, i czasami jak się łączy dwie rzeczy, to one się jakoś tam wykluczają. I to mi się wydaje takie, no, strasznie skomplikowane. Czy można to sprowadzić do jakichś prostych zasad, w miarę takich, które e, łatwo jest zapamiętać?
Można sprowadzić i ja wiem, że te rzeczy wydają się skomplikowane i wiem, że w mojej książce to może wyglądać skomplikowane, ale musiało to tak wyglądać, dlatego że jak opisywałam różne rozdziały składników, to musiałam wspomnieć o tym, że przykładowo jak mamy za dużo na przykład wapnia w posiłku, no to żelazo się może gorzej przyswajać, no bo tak jest, tak? I trzeba o tym wspomnieć, ale tak normalnie w życiu bardzo ważne jest, żeby wziąć pod uwagę to, co lubimy, żeby nasz talerz był skomponowany w prawidłowy sposób, żeby na talerzu zawsze się znalazło źródło białka. Jeżeli to jest właśnie dieta roślinna, to tym bardziej ważne. Warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe. I to jest ważniejsze, bo jeżeli ktoś ma problem z jakimiś określonymi składnikami, oczywiście, że można trochę podrążyć tutaj temat, natomiast w większości przypadków Może nie w większości przypadków, ale powiedziałabym inaczej, że często zdarzają się pacjenci, którzy przychodzą do gabinetu właśnie z takimi obawami, z pytaniami, no co mam zrobić, czy mam do owsianki nie dodawać napoju roślinnego, czy mam do koktajlu nie dodać napoju roślinnego z wapniem i dodają na przykład taki bez wapnia, a do innego posiłku z wapniem, żeby to się wszystko dobrze komponowało. Natomiast to nie ma takiej potrzeby, jeżeli my nie mamy niedoborów, powiedzmy żelaza, tak, w diecie, nie musimy tego rozdzielać. I my możemy sobie normalnie jeść, nasz organizm weźmie sobie z tych potraw to, co jest potrzebne. Nie musimy tego tak bardzo komplikować. Nawet powiedziałabym, że nie jemy wapnia, żelaza, cynku, magnezu, tylko po prostu jemy produkty, tak? Że jemy na przykład ciecierzycę, soczewicę, tofu, a tam mamy różnorodność składników odżywczych.
Jakby ktoś chciał właśnie zacząć tak trochę rozszerzać swoją dietę e, albo zwracać trochę więcej uwagi na to, jak jest zbilansowana, to czy możesz polecić jakieś źródła na temat diety roślinnej albo w ogóle? Albo jak sądzisz, gdzie ktoś mógłby poszukać takich informacji, żeby one były rzeczywiście sprawdzone, no bo wiadomo, że w internecie dzisiaj można trafić na różne rzeczy, różnej jakości.
Tak, wiesz co, moje książki, <laughs> myślę, że tak. Natomiast też w internecie można znaleźć i wykłady i teraz jest też coraz więcej dietetyków, którzy starają się gdzieś tam przeplatać, wplatać produkty roślinne i ogólnie potrawy roślinne do swojej praktyki z pacjentami. Ale też coraz więcej jest dietetyków, którzy starają się pracować z osobami na dietach roślinnych, więc edukują, więc też można na Instagramie śledzić konta. A na pewno blogi osób, które, znaczy blogi może powiedzmy takich kucharzy, blogerów kulinarnych, którzy podpowiadają, jak też sobie te przepisy wymyślać, tak? Jak te potrawy, co, co zrobić z różnych rzeczy, jak wpleść więcej na przykład strączków do diety, jak wpleść więcej warzyw do diety. Gdzieś tam trzeba pilnować tego, że nie zawsze e, przepisy na blogach są dobrze skomponowane, ale tutaj można się właśnie czy na książce mojej oprzeć, czy na artykułach innych dietetyków, czy na pracach innych dietetyków też, tak? Damian Parol ma też bardzo fajny blog, gdzie ma bardzo dużo dobrych treści na temat też diety roślinnej. Michał Czapla, doktor Michał Czapla, mój znajomy dietetyk. Polskie Towarzystwo Medycyny Stylu Życia ma i przepisy, i dużo wartościowych treści i u siebie na stronie, i w social mediach. Co tutaj jeszcze? Że, mm, e-booki, tak, e-booki z przepisami. Nie wiem, czy, czy tego dotyczyło pytanie, czy, czy o to chodziło, tak?
Tak, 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 tak.
E, bo tutaj są, chodzi o to, żeby jednocześnie te treści, które są edukacyjne, mieszać z tymi treściami, które są takie bardziej praktyczne i my możemy sobie to wdrożyć jednocześnie, tak? Że po prostu myślę, że wtedy będzie łatwiej.
A masz jakiegoś swojego ulubionego bloga albo um, książkę z przepisami roślinnymi, z, które, z czego jakby twoje jest ulubione źródło, z którego lubisz korzystać?
Wiesz co, ja nie korzystam z przepisów z książek kulinarnych, przyznam się, nie korzystam.
Hmm.
Wymyślam swoje przepisy.
To super.
Nie wiem, czy super, bo na pewno jest bardzo dużo fajnych przepisów w książkach kulinarnych, tak? I chociaż nie, zdarza mi się czasem, mi się, o właśnie, Ujadłonomia też blog, tak? Bardzo dobre przepisy. Zdarza mi się korzystać, modyfikuję często pod siebie, ale na co dzień raczej nie korzystam, wymyślam samodzielnie, ale to jest bardziej związane z czasem, więc wiesz, bardziej związane z tym, że gdzieś tam muszę coś zrobić i robię to po prostu pod siebie, bo wiem, jak to zrobić.
Mhm, jasne. No i chciałam jeszcze zapytać o samą tą kwestię tej diety roślinnej i weganizmu, no bo jakby obie żywimy się roślinnie, jest to dla nas ważne i no dla mnie właśnie kwestia zwierząt i tego, skąd pochodzą produkty zwierzęce, to jest taka istotna, główny czynnik, dlaczego zaczęłam w ogóle jeść roślinnie. I jest trochę zabawne, że weganizm wydaje się być takim ukrytym przekazem tego podcastu, bo to dopiero czwarty odcinek, a już drugi odcinek, w którym się pojawia ten motyw. Ale nie dziwi mnie to, bo mam wrażenie, że właśnie dużo autystek, które znam, jest wegankami, wegetariankami, działaczkami albo po prostu miłośniczkami zwierząt. I zastanawiam się czasem, czy to może jest kwestia jakiejś naszej takiej szczególnej wrażliwości na cierpienie innych, takiej dużej empatii, tej emocjonalnej. Jak to było u ciebie? Od czego to się zaczęło?
A powiem ci, że szczerze nie wiem, czy jest wyrazem empatii, ale myślę, że pewnie tak, bo czytałam, że osoby w spektrum mm, są bardziej wrażliwe właśnie na zwierzęta, przywiązują się bardziej też do przedmiotów, do rzeczy i myślę, że na pewno jest to z tym związane. U mnie było tak, że ja z jednej strony nie lubiłam mięsa i produktów odzwierzęcych. Pamiętam, że źle się czułam na przykład po jajkach e, jako dziecko. Pamiętam, że brzuch mnie zawsze bolał wtedy i nawet nie mówiłam chyba o tym nikomu. Ale nie wiem, może to dlatego, że były smażone, może dlatego, że to była ciężkostrawna potrawa, tego akurat nie wiem. E, nie lubiłam mięsa, ale też druga rzecz, że ja się wychowywałam na wsi. I nie wiem, czy ty wiesz, jakie rzeczy się na wsi działy. Teraz też się dzieją, tak? Świniu ubój, tak? I tego typu sprawy, więc jak jesteś dzieckiem i przyglądasz się takim rzeczom, znaczy, wiesz, niby nie przyglądasz się, bo nie wchodzisz do takich miejsc, ale gdzieś tam później to widzisz, to nie rozumiesz, dlaczego tak może być. Ja pamiętam, ja chyba nie mówiłam o tym nikomu. Wydaje mi się, że nie rozmawiałam o tym z nikim, nie jestem pewna. Natomiast zawsze patrzyłam na to w ten sposób, zastanawiałam się, jak to jest możliwe, że ktoś może takie rzeczy robić i traktować to jako normalne życie, jako normalne funkcjonowanie. Co, co jest w tym normalnego? I pamiętam, jak, jak bardzo tego nie rozumiałam.
Tak, no u, u mnie właśnie też. To taki trochę drugi aspekt. Coś taki, taki jakby zgrzyt poznawczy, że z jednej strony wszyscy to robią, a z drugiej strony wydaje się to być sprzeczne z jakby takimi zasadami moralnymi, które ludzie twierdzą, że wyznają. I to było też dla mnie jako nastolatka takie dziwne i, i nie podobało mi się to, że coś jest nielogicznego w zachowaniu ludzi.
Tak, ja miałam nawet wrażenie, powiem ci, że jak patrzyłam na tych ludzi, tak, którzy to robili, bo to też było u mnie w rodzinie, to zastanawiałam się, na ile to jest tak, że każdy z nich przekonuje siebie w tym wszystkim, że to jest normalne i że w zasadzie tak trzeba i, i nie powie na przykład drugiej osobie, hej, nie powinniśmy tego robić. Ale to jest takie bardziej właśnie moje myślenie, które miałam w dzieciństwie, jak się temu przyglądałam, że tak jakby oni przekonywali siebie wzajemnie, że powinni to zrobić, no bo tak się robi, tak.
Więc może też troszeczkę taka y, nasza autystyczna, albo nasz autystyczny nonkonformizm, y, że y, wydaje mi się, że no generalnie osoby neurotypowe bardziej mają tą tendencję poddawania się normom społecznym, bo te normy są dla nich ważniejsze, a dla nas trochę mniej, nie? Więc dostrzegamy coś innego i to, że jest jakaś taka norma, że mięso jest okej, no to nie jest jeszcze wystarczającym powodem, żeby je jeść, jeżeli mamy jakieś inne argumenty, które dostrzegamy.
Tak, może, może właśnie tak być.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
I jeszcze raz ślę wyrazy wdzięczności do patronów i patronek. Dziękuję też wszystkim osobom słuchającym i zachęcam do subskrybowania i lajkowania podcastu na platformach, z których korzystacie. Do usłyszenia.